Proszę Państwa, z przyjemnością informuję Państwa, że wydawnictwo Capital Book znowu taką akcję promocyjną tutaj zainaugurowało. Kto postawi mi kawę w ramach Buy Coffee w kwocie 80 zł, to w nagrodę dostanie książkę Choroba czerwonych oczu. Warto się tą książką zainteresować, dlatego że każdemu, jako człowiek interesowny, każdemu czytelnikowi, który postawi mi kawę, wpiszę autograf. Ta książka została wznowiona przez wydawcę po 20 latach od pierwszego wydania, dlatego że po 20 latach nie tylko nie straciła aktualności, ale zaczęła nabierać zupełnie nowej aktualności, także warto się tą książką zainteresować. No a ja jako człowiek interesowny, to zachęcam Państwa do tego, żeby mi postawić kawę, za co z góry bardzo dziękuję.
Proszę Państwa, 6 sierpnia w kolejną rocznicę zrzucenia przez Amerykanów bomby atomowej na Hiroshimę, odbyło się zaprzysiężenie prezydenta elekta Karola Nawrockiego. Wspominam o tej rocznicy zrzucenia bomby atomowej na Hiroshimę, dlatego że ta uroczystość zaprzysiężenia też miała coś z tej recepty, przebiegała trochę według recepty Alfreda Hitchcocka, że najpierw wybucha bomba atomowa, a potem napięcie rośnie. Otóż, proszę Państwa, zanim jeszcze prezydent elekt z małżonką przybył do Sejmu, pojawiły się na mieście fałszywe pogłoski, że płomienni szermierze praworządności i zwolennicy obywatela Trzaskowskiego Rafała chcą podjąć desperacką próbę zapobieżenia zaprzysiężeniu prezydenta elekta Karola Nawrockiego. Próba miałaby polegać na tym, że do Sejmu zostałaby przemycona w przebraniu Romana Giertycha babcia Kasia, która ukąsiłaby prezydenta elekta Karola Nawrockiego. Następnie w trosce o bezpieczeństwo prezydenta elekta przygotowana zawczasu karetka pogotowia na sygnale zawiozłaby go do szpitala na kwarantannę, czy żeby nie dostał wścieklizny, bo to od ukąszenia babci Kasi to wszystko może się zdarzyć. No i w ten sposób odwleczone by zostało zaprzysiężenie prezydenta elekta.
Pan Szymon Hołownia, marszałek Sejmu, przynajmniej na czas kwarantanny przejąłby obowiązki prezydenta, no i w tym czasie podpisałby wszystkie projekty ustaw, które podsunąłby mu do podpisania obywatel Tusk Donald stojący na czele waginetu. Ale podobno prezydent, znaczy marszałek Sejmu stanowczo się sprzeciwił, podobnie jak posągowa Małgorzata Kidawa-Błońska, która jest marszałkiem Senatu. Ona się obawiała, że babcia Kasia z tego rozpędu to może i ją ukąsić. No więc cała sprawa spełzła na niczym, dlatego coś musiało być na rzeczy, bo to te pogłoski wiadomo fałszywe, ale coś mogło być na rzeczy, dlatego że obywatel Giertych Roman, oczywiście wielce czcigodny, jak tylko odśpiewany został hymn państwowy, to galopem opuścił salę plenarną Sejmu i gdzieś udał się w nieznanym kierunku. Proszę Państwa, dzięki temu, że te pogłoski o tym desperackiej próbie zamachu stanu okazały się fałszywe, no to ceremonia zaprzysiężenia prezydenta elekta Karola Nawrockiego odbyła się już bez żadnych incydentów, bo Roman Giertych wygalopował z sali sejmowej, wielce czcigodny oczywiście. No i pan prezydent Karol Nawrocki, już nie prezydent elekt, tylko pan prezydent Karol Nawrocki wygłosił orędzie do narodu. Cóż można o tym orędziu powiedzieć? No, że zapowiada ono wojnę polityczną, kontynuację wojny politycznej między Volksdeutsche Partei, nie tylko między Volksdeutsche Partei z Donaldem Tuskiem na czele i między Prawem i Sprawiedliwością z naczelnikiem państwa Jarosławem Kaczyńskim na czele, bo ta polityczna wojna od 20 lat doprowadza nasz nieszczęśliwy kraj do obezwładnienia, ale oprócz tego na tę wojnę dwóch politycznych gangów wspomnianych nakłada się rewolucja komunistyczna, która się przewala przez Europę i przez Stany Zjednoczone. Tam prezydent Trump próbuje ją wyhamowywać, ale z rozmaitym skutkiem. Proszę Państwa, cóż zapowiedział pan prezydent Karol Nawrocki w swoim orędziu? No, że będzie tutaj dbał o Polskę i zapowiedział, że tak powiem, trudną, szorstką przyjaźń z rządem obywatela Tuska Donalda. Obywatel Tusk Donald w takim specjalnym, żałobnym przemówieniu, bo Jasnogród cały ogłosił tego dnia żałobę narodową. Tam pani Janda rozpaczała, posypała sobie głowę podobno popiołem ze spalonych plakatów wyborczych obywatela Trzaskowskiego Rafała. No, krótko mówiąc, Donald Tusk powiedział, że będzie twardo stał, będzie twardo stał. No, pan prezydent Karol Nawrocki z takich konkretów, no to zapowiedział, że nie będzie awansował ani w ogóle wręczał nominacji tym sędziom, którzy lekce sobie ważą prawa Rzeczypospolitej. No to widać wyraźnie, że tutaj pogroził nieubłaganym palcem ministru Waldemaru Żurku, który już się nadział, już nastąpił na minę, bo chciał zawiesić kolejnego prezesa sądu w Gdańsku, ale tamtejsi sędziowie, czując pismo nosem, że ten prezes to tylko początek, że potem się zabierze za nich wszystkich, murem stanęli za prezesem. No i teraz nie bardzo wiadomo, co obywatel Żurek Waldemar z tym fantem zamierza zrobić, tym bardziej, że pan prezydent Nawrocki, no nie, to ciężki, to on się byle czego nie przestraszy, nawet i w mordę potrafi dać. Proszę państwa, potem się odbyła się msza, uroczysta msza święta w katedrze, gdzie odprawiał prymas Polski arcybiskup Wojciech Polak, a homilię, kazanie wygłosił arcybiskup Adrian Galbas, warszawski metropolita. No i tam oczywiście chóry anielskie wybrzmiały, a następnie pan prezydent z małżonką odbył ceremonię podporządkowania, objęcia zwierzchnictwa nad naszą niezwyciężoną armią. Nad naszą niezwyciężoną armią. No i tam potem przyjęciem okolicznościowym dla zwolenników, zaproszonych gości.
prezydenta Nawrockiego dzień uroczysty się zakończył, ale nie zakończył się bez zgrzytów. Proszę Państwa, oto zazwyczaj po wyborze prezydenta państwa w Krakowie rozbrzmiewał zawsze tradycyjnie dzwon Zygmunta, ale tym razem nie zadzwonił. A nie zadzwonił dlatego, że, jak tu doniósł Judenrat Gazety Wyborczej, część dzwonników zbuntowała się przeciwko arcybiskupowi Markowi Jędraszewskiemu i nie przyszła na zadzwonienie. Tam trzeba, żeby rozbujać dzwon Zygmunta, to trzeba 12 dzwonników, a zgłosiło się tylko 8. No i w rezultacie dzwon Zygmunta nie zadzwonił. Na szczęście pan prezydent Nawrocki tego nie słyszał, no ale co się stało, to się nie odstanie. Mało tego, jakby tego było mało, że dzwon Zygmunta nie zadzwonił, no to jeszcze przewielebny oczywiście ksiądz profesor Wierzbicki z dawniej Skulu, teraz Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie, ofuknął prezydenta Nawrockiego, że wziął sobie niewłaściwego kapelana. Ten kapelan to taki duszpasterz środowisk kibicowskich, a te środowiska kibicowskie to księdza przewielebnego oczywiście, księdza Wierzbickiego przyprawiają o mdłości. Pojawiły się też fałszywe pogłoski, że wystąpienie księdza Wierzbickiego, przewielebnego oczywiście, przeciwko nowemu kapelanowi pana prezydenta Karola Nawrockiego brało się stąd, że przewielebny oczywiście ksiądz Wierzbicki sam chciał zostać kapelanem prezydenta Nawrockiego spod uszczenia Judenratu, bo Judenrat się spodziewał, że jak przewielebny oczywiście ksiądz Wierzbicki będzie spowiadał pana prezydenta, to od razu założy sobie aparat podsłuchowy i pan redaktor Michnik i w ogóle cały Judenrat z uciechą będzie tych wyznań prezydenta Nawrockiego słuchał w czasie rzeczywistym. Oczywiście w tych fałszywych pogłoskach nie ma ani słowa prawdy, ale rzeczywiście przewielebny ksiądz Wierzbicki skrytykował, ofuknął prezydenta Nawrockiego za tę nominację kapelana. Proszę Państwa, cóż można powiedzieć o tej inauguracji? No, otwiera ona kampanię wyborczą do Sejmu i Senatu, która najpóźniej musi zakończyć się za 2 lata. No i wygląda na to, że waginet obywatela Tuska Donalda nie będzie miał łatwego życia, bo prezydent Nawrocki będzie próbował wymacywać sobie kompetencje tak, jak to robił, co prawda na gruncie małej konstytucji Kukuniek. Prezydent Nawrocki zapowiada złożenie mnóstwa projektów ustaw do Sejmu w ramach inicjatywy ustawodawczej, która mu przysługuje, no ale samo złożenie projektu ustawy do Sejmu to niczego nie załatwia, bo Sejm musi to uchwalić, więc wygląda na to, że będziemy mieli do czynienia z blokowaniem dwustronnym. Z jednej strony większość sejmowa stojąca za obywatelem Tuskiem Donaldem będzie blokowała inicjatywy ustawodawcze prezydenta Nawrockiego, a z drugiej strony prezydent Nawrocki będzie blokował rozmaite inicjatywy ustawodawcze, które będą się lęgły w rządzie obywatela Tuska Donalda, ponieważ i będzie blokował skutecznie, ponieważ waginet obywatela Tuska Donalda nie dysponuje w Sejmie większością 276 posłów, tylko znacznie mniejszą liczbą, a tymczasem ta liczba 276 jest minimalnie wystarczająca do obalenia weta prezydenta. W związku z tym będziemy mieli do czynienia z taką konfrontacją między małym pałacem i dużym pałacem, to znaczy między pałacem prezydenckim i, że tak powiem, kancelarią prezesa Rady Ministrów. Proszę Państwa, prezydent Nawrocki zapowiedział również powołanie takiego specjalnego zespołu, który będzie pracował nad zmianą konstytucji. Rzeczywiście konstytucja obowiązująca obecnie wprowadza bardzo dziwaczne rozwiązania, jeśli chodzi o właśnie pozycję prezydenta i prezesa Rady Ministrów. Prezydent jest wybierany w powszechnym głosowaniu, a więc ma najsilniejszą w całym państwie legitymację demokratyczną.
A tymczasem prezes, ale ma tylko pozory władzy, a tymczasem prezes Rady Ministrów, który wcale nawet formalnie nie musi mieć legitymacji demokratycznej. On niedawno naczelnik państwa wysunął pomysł powołania rządu technicznego, którego prezes, znaczy premier, wcale nie musiałby nawet być posłem, więc w ogóle nie musiałby mieć legitymacji demokratycznej, ale zgodnie z konstytucją to prezes Rady Ministrów ma władzę, podczas gdy prezydent jedynie ma pozory władzy. Proszę Państwa, to się przekłada na sytuacje konkretne. Przypomnę tylko, że na gruncie obowiązującej konstytucji nie można udzielić odpowiedzi na proste pytanie, kto właściwie w Polsce dowodzi wojskiem? Bo prezydent jest zwierzchnikiem sił zbrojnych de nomine, ale wojskiem nie dowodzi, dlatego że w niezwyciężonej armii nie może z własnej inicjatywy nawet kiwnąć palcem. Kiwnąć palcem może tylko na wniosek prezesa Rady Ministrów albo na wniosek ministra obrony narodowej. Jeżeli ani jeden, ani drugi z takim wnioskiem nie wystąpi, no to prezydent, mimo że nominalnie jest zwierzchnikiem sił zbrojnych, nie może nawet kiwnąć palcem w bucie. Ale prezes Rady Ministrów nie dowodzi wojskiem. Minister Obrony Narodowej nie dowodzi wojskiem. Szef Sztabu Generalnego nie dowodzi wojskiem. Pytanie, kto dowodzi wojskiem, pozostaje nadal otwarte. No i w związku z tym trzeba z tym zrobić porządek. Ale ponieważ w Sejmie, zarówno tym obecnym, ale myślę, że obawiam się, że i w przyszłym Sejmie, jaki się wyłoni, że tak powiem, z odmętów kampanii wyborczej, też nie będzie większości konstytucyjnej wystarczającej do zmiany konstytucji, no to te wysiłki pana prezydenta Nawrockiego w kierunku racjonalizacji ustroju konstytucyjnego ustroju państwa mogą zostać zaprzepaszczone. Jeśli o mnie chodzi, o moją opinię, to ja bym i takie rozwiązanie zawarłem w projekcie konstytucji, który napisałem w roku 1992, żeby zamiast systemu parlamentarno-gabinetowego wprowadzić w Polsce system prezydencki. Wtedy nie byłoby żadnego takiego dualizmu władzy wykonawczej. Każdy by wiedział, że odpowiedzialnym za władzę wykonawczą jest prezydent państwa i tyle. Prezydent państwa nie byłby uzależniony od chwilowych tam jakichś przepychanek w Sejmie, dlatego że jego pozycja wynikałaby z głosowania powszechnego nad nim samym, a nie nad posłami i tam <laughs> fajdanisami, jak to mówił marszałek Piłsudski. W związku z tym nie musiałby trwożnie zabiegać o tam jakieś każdego posła z osobna. Inna sprawa, że musiałby też jednak współpracować z Sejmem, co by pozwoliło na uniknięcie bonapartyzmu, dlatego że Sejm tradycyjnie miałby klucz do kasy. No a ten, kto ma klucz do kasy, to ten decyduje o możliwościach, jakie stoją przed władzą wykonawczą. Proszę Państwa, więc jak powiadam, 6 sierpnia rozpoczęła się kampania wyborcza do Sejmu, która potrwa, to będzie bardzo trudny okres, obfitujący w wiele niespodzianek, w wiele rozmaitych wydarzeń, zapierających dech w piersiach. No, ale jak powiadają komentatorzy, celem prezydenta Nawrockiego będzie takie osłabienie Volksdeutsche Partei, żeby Volksdeutsche Partei już nie mogła sięgnąć po władzę. Coś musi być na rzeczy, bo niemiecka prasa już pomstuje na prezydenta Karola Nawrockiego w odróżnieniu od prasy innych naszych sojuszników, którzy na prezydenta Karola Nawrockiego nie pomstują. A skoro już mowa o naszych sojusznikach, to wypada przypomnieć, że 8 sierpnia kończy się termin ultimatum, jakie prezydent Trump ma przedstawić, znaczy przedstawił zimnemu ruskiemu czekiście Putinowi. No, ale chyba ten termin piątkowy upłynie bez echa, dlatego że pojawiły się w ostatniej chwili pogłoski, iż dojdzie do spotkania prezydenta Trumpa z prezydentem Putinem. Taką pogłoskę rozpuścił najpierw specjalny wysłannik prezydenta Trumpa do prezydenta Putina, pan Witkoff, ale ta wiadomość puszczona przez pana Witkoffa została potwierdzona przez czynniki oficjalne w Waszyngtonie. Nawet są przecieki co do tego, jakie warunki zamierza prezydent Trump przedstawić prezydentu Putinu, jeśli chodzi o zawieszenie broni na Ukrainie? No przede wszystkim prawdopodobnie spełni się przepowiednia, o której mówiłem wielokrotnie, że nie zostanie proklamowany, nie zostanie zawarty żaden traktat pokojowy między Ukrainą i Rosją, tylko nastąpi zamrożenie konfliktu, w ramach których Rosja zachowa wszystkie swoje zdobycze terytorialne, nie tylko Krym, ale te zdobycze terytorialne w czterech obwodach. No i tyle. Krótko mówiąc, Ukraina wyjdzie z tej wojny okrojona właśnie dlatego, że prezydent Zełenski lekkomyślnie uwierzył w obietnicę prezydenta Stanów Zjednoczonych Józia Bidena, że jak tu pozwoli wkręcić Ukrainę w maszynkę do mięsa, no to zostanie przyjęty do Unii Europejskiej i do NATO. Wygląda na to, że ani jedno, ani drugie nie jest bliskie spełnienia, bo właśnie Viktor Orban, węgierski premier, a przypomnę, że zgodnie z traktatem waszyngtońskim z 1949 roku przyjęcie nowego państwa członkowskiego do Sojuszu Północnoatlantyckiego wymaga jednomyślności. Tymczasem Viktor Orban stanowczo odmawia poparcia ukraińskiej kandydatury zarówno do Sojuszu Północnoatlantyckiego, jak i do Unii Europejskiej. Krótko mówiąc, Ukraina wychodzi z tej, może wyjść z tej wojny przegrana. No i to może się załamywać, to się może przekładać na sytuację Polski, dlatego że obywatel Tusk Donald powtórzył gest wykonany 2 grudnia 2016 roku przez rząd Dobrej Zmiany, który, jak pamiętamy, zawarł z rządem ukraińskim umowę, na podstawie której Polska zobowiązała się do udostępniania Ukrainie zasobów całego państwa za darmo. I Donald Tusk taką samą umowę zawarł z rządem Ukrainy, więc niewątpliwie ta sytuacja, w jakiej znajdzie się być może już wkrótce Ukraina, przełoży się na sytuację w naszym nieszczęśliwym kraju, a wtedy dług publiczny państwa polskiego będzie wzrastał nie o kwotę miliarda złotych dziennie, tak jak to dzisiaj ma miejsce, ale <laughs> o kwotę 2 albo nawet 3 miliardów złotych dziennie, no bo przecież wzięcie na utrzymanie Ukrainy i tam z tamtejszymi oligarchami, a i Ukraińców mieszkających w Polsce musi sporo kosztować.
Więcej dowiesz się z szokującej książki Krzysztofa Balińskiego.